Dzień dobry wieczór. Wczoraj została przedstawiona ostateczna, oficjalna zapowiedź setu jedenastego, a dziś jest już on z nami na oficjalnym serwerze. Od wejścia setu jedenastego na P B E wrzucałem materiały z przeróżnymi synergiami, żeby jak najlepiej zobrazować Ci to, co przed nami. Poza filmami z gry możesz też znaleźć szczegółowy opis bohaterów oraz synergii, także nie będę ich ponownie omawiał. Zamiast typowych notek patchowych chciałbym Ci przedstawić top pięć uniwersalnych kompozycji, którymi będziesz mógł szybko awansować w secie jedenastym. Szukanie Kog'Mawa może przynieść Ci wiele satysfakcji z gry. Jest to kompozycja, w której naszych carry, czyli Kog'Mawa i Caitlyn, dokręcamy możliwie jak najszybciej. Kog'Maw jest w stanie zadawać niesamowite obrażenia, zwiększając swój zasięg ataku co każde dwa użycia umiejętności. Posiada on trzydzieści many, więc niezbędny może okazać się na nim blue buff. Następnie chcemy dorzucić mu też coś pod Ability Power. Caitlyn natomiast dobrze pozycjonowana jest w stanie one-shotować jednostki kierujące przeciwnika. Możemy ją składać pod jak najczęstsze używanie umiejętności, choć ja preferuję składać ją typowo pod obrażenia fizyczne, żeby była też jak najbardziej użyteczna poza czasem, gdy czeka na swoją umiejętność. Te dwie jednostki wystarczą Ci do końca gry, jeśli chodzi o obrażenia, dlatego wbijając wyższe poziomy, skup się na tym, żeby dorzucać do nich synergiczne jednostki, skupiając się przede wszystkim na jednostkach tankownych. Synergia Niebianinów. Mamy w niej jednostki, które wystawione poza kompozycją nie są szczególnie silne. Jednak wystawiane w grupie dają niesamowite bonusy. Po wystawieniu każdej kolejnej jednostki z tej synergii dostajemy unikatowy bonus przypisany do jednostki i zwiększamy siłę całej synergii. Awansowanie pojedynczej jednostki również zwiększa jej unikatowy bonus. Warto grać, gdy posiadamy ich emblemat, który jest kraftowalny ze szpatuli, ponieważ zapewni nam potężną dawkę lifestealu. Jeśli mamy okazję, to wbijamy jak najwięcej jednostek na trzy gwiazdki, ale zalecam wejście na szósty poziom i wyszukanie Qiyany, którą obieramy pod leczenie oraz obrażenia fizyczne. Może być też coś pod przeżywalność. Jeśli przy okazji dobijemy Neeko, to możemy się cieszyć, ponieważ zyskaliśmy dodatkowego tanka.
Przy wbijaniu kolejnych poziomów, jeśli tylko mamy możliwość, dobijamy Sorakę, która uzupełnia różnorodność zadawanych przez nas obrażeń. Jeśli jesteśmy mocno kontestowani, możesz też ominąć rolowanie pod Qiyanę, zostać na tej kompozycji i wejść na większe poziomy, gdzie przedmioty będziesz mógł wykorzystać na Wukongu bez konieczności pivotowania w inną kompozycję. Jeśli jesteś totalnym fanem leczenia i tarcz, to ta kompozycja zdecydowanie będzie dla Ciebie. Łączymy ze sobą trzy kompozycje wspierające smoki, altruistów oraz mędrców. Jeśli udaje nam się łapać jednostki na dobrym tempie, to przez większość gry jesteśmy nieśmiertelni. W kompozycji jest też wielka różnorodność, jeśli chodzi o jednostki kierujące. I możemy grać pod to, co da nam gra, a jako carry możemy ubierać Zyrę, Jannę, Sorakę czy też Morganę, a każda z wymienionych jednostek może używać tych samych przedmiotów, co pozwala nam swobodnie przechodzić między stage'ami rozgrywki. Jako front ubieramy Galio lub Dianę, a na Kayle wybieramy zielone lub niebieskie wzmocnienie, zależne od własnych preferencji. Kolejna propozycja do forsowania jest kompozycją przeznaczonych. Możemy grać ją pod siedem lub pięć jednostek synergicznych, przy czym jeśli zdecydujemy się na pięć, to tylko po to, żeby dorzucić kolejne behemoty do naszego Thresha, żeby był bardziej tankowny. Thresh jest niesamowicie mocną, tankowną jednostką, która w połączeniu synergicznym z Apheliosem daje nam potężne bonusy. Thresha ubieramy w tankowne przedmioty, tak żeby przyjmował on jak najwięcej obrażeń, natomiast na Apheliosie nie możemy zapomnieć o Guinsoo. Poza Guinsoo ubieramy na niego itemy pod obrażenia fizyczne, ja preferuję tutaj Infinity Edge oraz Giant Slayer. Nie zapomnijmy o dodatkowym snajperze, żeby nasz Aphelios mógł zadawać jak największe obrażenia. Gdy podczas gry łapiemy jakieś przedmioty pod obrażenia magiczne, zakładamy je na Syndrę. A teraz kompozycja, która totalnie skradła moje serce. Nie dość, że jest efektywna, to zarazem efektowna. Chodzi o rolowanie pod Barda i Tahm Kencha, których szukamy na trzy gwiazdki i są oni główną siłą napędową dla naszego teamu. Dorzucamy do nich osiłków, dodatkowego mityka i giwerę pod aktywowanie cennych dla nas synergii. Barda koniecznie ubieramy pod Guinsoo i hextechowy pistolet. I jako trzeci item możemy wybrać Giant Slayera, co ja preferuję, lub kolejne Guinsoo. W tej kompozycji ubieramy dwóch tanków, wspomnianego wcześniej Tahm Kencha oraz Galio. Przy czym Tahm Kench może okazać się niezabijalną bestią, która dodatkowo zadaje spore obrażenia. Następnie w zależności od dobieranych itemów możemy ubierać Sivir lub Sylasa.
Daj znać w komentarzu, co sądzisz o tych propozycjach i czy udało Ci się zdobyć łatwe L P ki, wyszukując tych właśnie kompozycji. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia na arenie T F T. Hej, hej!